Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy, witam was w kolejnym dziewiętnastym już odcinku z serii Kingdom Rush Pojedynki, także niebawem dwudziesty odcinek i tam postaram się przygotować jakieś fajne, specjalne starcie. A teraz starcie znowu dwóch smoków, jak w ostatnich, w jednym z ostatnich kilku odcinków. I zmierzał się w nim jeden z ostatnich odcinków, bohater z jednego z ostatnich odcinków Kingdom Rush Lore, czyli Smok Ashbite, znany z Kingdom Rush Frontiers, oraz smoczyca Murglun z Kingdom Rush Venegeance. E, oczywiście kategorie niezmiennie pozostają takie same. I jeszcze tylko pokażę autora komentarza i jego komentarz. Nieznajomy wieczny widz zaproponował tą walkę, e, to starcie, piąta pozycja na jego liście, Ashbite versus Murglun. Także lecimy. Pierwszą kategorią jest siła. I generalnie oba smoki są gabarytowo dość podobne, jeśli chodzi o ogólną wielkość, ale Murglun wydaje się taka bardziej e, masywna niż Ashbite i myślę, że to mogłoby się przełożyć na siłę i w tej kategorii powinna smoczyca zwyciężyć. Szybszy natomiast wydaje mi się Ashbite, dlatego w kategorii szybkość to on otrzymuje punkt. E, no właśnie, coś za coś. Skoro ktoś jest masywniejszy, silniejszy, no to traci na tym, że jest wolniejszy, mniej szybki. To samo czy, tyczy się zwinności, także myślę, że nie muszę jakoś specjalnie tłumaczyć i tym samym Ashbite wysuwa się na prowadzenie. Kolejno mamy walkę wręcz i tu postawiłem jednak na remis. Myślę, że jakby walczyły te dwa smoki tak na pazury i na mm, właśnie zęby, żeby jakoś tak, taka typowa walka wręcz bez używania ognia, bez używania żadnych innych dodatkowych zdolności, no to myślę, że walka mogła być wyrównana, dlatego podział punktów jest tu sprawiedliwy. Dalej mamy wytrzymałość i tu stawiam na Murglun, bo ile wytrzymałość w sensie kondycja myślę, że jest podobna u obu smoków, no to o tyle wytrzymałość taka, że podatność na ciosy, obrażenia i jakiś e, wpływ jakichś zdolności wroga, no to myślę, że Murglun e, trudniej zdecydowanie byłoby przebić jej skórę. Zobaczcie, no wygląda to jak skała praktycznie, nie do ruszenia. E, Ashbite oczywiście też ma smoczą łuskę, która jest bardzo wytrzymała, ale myślę, że ta łuska, którą posiada Murglun, e, jest wytrzymalsza niż ta, którą posiada jej oponent, dlatego to smoczyca z trzewi ziemi otrzymuje w tej kategorii punkt.
Następna kategoria i remis. Umiejętności ogólne. Oba smoki mają dość podobne zdolności yy, i oba są związane z, z ogniem, co teoretycznie nie dziwi w przypadku smoka, ale Kingdom Rush pokazał nam, że tutaj smoki są bardzo różnorakie i potrafią posługiwać się magią, jakimiś innymi e, rodzajami ognia, potrafią ziać też lodem, takim mrozem, e, jak mam tu na myśli Ice Culta i tak dalej, i tak dalej. Mamy też nieumarłe smoki, które są liszami smoczymi, e, także różne mamy rodzaje smoków. A tutaj tak się trafiło, że mamy z jednej strony Ashbite'a, który jest takim zwykłym, ognistym smokiem, po prostu zieje ogniem, e, potrafi przy coś tam spopielić, coś tam podpalić e, i tak dalej. Jakiś dym specjalny też przywołać, znaczy przywołać, przepraszam, stworzyć. E, natomiast Murglun związany jest właśnie z tymi trzewiami ziemi, e, gdzie mieszkała, gdzie żyła jej rasa, e, skąd przybyła na powierzchnię. Dlatego ma zdolności związane z wulkanem, z erupcją, z jakimś takim niesamowitym ciepłem e, i takim, tego typu zdolnościami właśnie, ale myślę, że liczba tych umiejętności, ich rodzaj e, są dość, no dość podobnym poziomie, zbliżonym. E, znaczy, no, chodzi mi o to po prostu, że ilość tych umiejętności, ile dany smok potrafi, jest dość podobne. Nie określam tutaj mocy tych zdolności, bo uważam, że Murglun zdolności są silniejsze, ale o tym powiem zaraz. Ale tak ogólnie umiejętności jako umiejętności, no to remis. Inteligencja. Tutaj krótko. Żaden ze smoków jakoś nad swoim oponentem nie góruje w tej kategorii, w tej dziedzinie, także myślę, że remis jest jak najbardziej sprawiedliwym wynikiem. Następnie mamy strategię. I myślę, że oba smoki w walce zarówno z przeciwnikiem e, takim zbiorowym, typu jakaś armia ludzi czy elfów, jak i z przeciwnikiem e, pojedynczym, jak inny smok, czy też inny jakiś byt, demon, czy ktoś inny, e, przyjęłyby podobną kategorię, próbow- <laughs> Jej, przepraszam, przyjęłyby podobną taktykę, e, próbowałyby po prostu zaatakować go swoimi zdolnościami, spopielić, spalić, e, zniszczyć, zdeptać, zależnie od gabarytów też przeciwnika i jego wytrzymałości. E, także myślę, że tutaj nie ma żadnych różnic i remis znowu. Dalej mamy doświadczenie. I zdecydowanie bardziej doświadczona jest Murglun. E, żyła ona wiele, wiele lat pod powierzchnią, e, przebudziła się. Jest to pradawna rasa smoków taka, do której należy Murglun. Natomiast Ashbite'a, Ashbite jest o wiele młodszym smokiem. E, także no myślę, że Murglun to była, mogła być już nawet dorosłym lub prawie dorosłym smokiem podczas albo przed wydarzeniami z Kingdom Rush Origins. Natomiast z tym się różni właśnie od Ashbite'a, dlatego Doświadczenie takie z racji, że oba smoki też nie brały udziału w jakichś wielu bitwach, działaniach i tak dalej, no to e, myślę jest pod... tutaj może podobne, ale Murglun z racji, że dłużej o wiele żyła od Ashbite'a, mogła zdobyć jakieś doświadczenie. No nie wiemy, czy w tych trzewiach ziemi, w tych podziemiach mogła walczyć z czymś lub kimś. E, takich informacji aż nie mamy, po prostu wiemy, że stamtąd przybyła i dołączyła do Weznana i jego armii. Ale no doświadczeniem moim zdaniem wygrywa. I przejdźmy do podsumowania. W takich małych punktach, jak ja to mam w zwyczaju nazywać, Murglun zwycięża siedem do sześciu. Jak natomiast wyglądałaby sama walka? No oczywiście oba smoki natarłyby na siebie, próbowały e, wygrać dość szybko. Natomiast Murglun pokazałaby Ashbite'owi, że w starciu fizycznym jest silniejsza. Dodatkowo ten próbowałby pewnie uciec i z odległości zaatakować ją swoimi zdolnościami. E, ogniem, zionięciem ognie, ogniem czy tą e, właśnie tym dymem. Natomiast nie zrobiłoby to na Murglun, które jest praktycznie żyjącym, żywym wulkanem, żadnego wrażenia. Murglun oczywiście też ogniem nie pokonałaby Ashbite'a, który również nim włada, ale takimi zdolnościami jak te meteoryty, te kamienie wulkaniczne, jak najbardziej mogłaby uszkodzić młodszego smoka, zadać mu poważne obrażenia i później, gdy, nie wiem, jakaś łuska by była w jakimś miejscu uszkodzona, no to dobić swojego oponenta. Dlatego uważam, że Murglun tak na osiemdziesiąt procent by wygrała z Ashbite'em, albo nawet na dziewięćdziesiąt procent. Myślę, że to byłoby na takim niskim e, poziomie trudności. Murglun jest moim zdecydowanym, zdecydowaną faworytką. E, takie jest moje zdanie. Oczywiście zachęcam Was do podzielenia się w komentarzach swoim zdaniem, bo możecie się z czymś nie zgodzić, a to z oceną w danej kategorii, czy z werdyktem tym głównym. Natomiast uważam, że mimo że może Ashbite jest bardziej znany e, w tak w społeczności Kingdoma, choć mogę się mylić, e, to jednak Murglun jest zdecydowanie od niego silniejsze. Wszystkie moce Murglun są zdecydowanie lepsze, no w kontekście tego, że są skuteczniejsze na Ashbite'a niż zdolności Ashbite'a na Murglun. Zdo- no Ashbite praktycznie, nie licząc jakiegoś ataku fizycznego, myślę, że swoimi zdolnościami zupełnie mógłby nie zrobić wrażenia na Murglun. Murglun natomiast już tak. Dlatego ona jest faworytką. Takie jest moje zdanie. Uważam, żeby wygrała, zwyciężyła w tym starciu. Eee, no i co? I to tyle, co mam do powiedzenia. Nie będę tutaj przedłużał, bo e, mam jasne stanowisko w sprawie tej, tego pojedynku, ale oczywiście Was też zachęcam do pozostawienia swojej opinii, do komentowania. I słyszymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, no i cześć!